Zaczynały koło mnie padać pociski tak blisko, że ja już o tak tylko się zasłoniłem, leżałem na polu, no i myślę, no to już koniec ze mną. Już robiłem postanowienia, że do końca życia będę jadł, zgadzam się jeść ryż, którego nie cierpiałem. Bylebym z tego wylazł.
Po boju bolszewicy nakazali ludności zebrać z pól poległych i rannych i pozwozić na plac przed Domem Ludowym. Rannych polecili wnieść do Domu Ludowego, gdzie zamknęli ich na klucz, nie udzielając żadnej pomocy lekarskiej. Pozamykali również okiennice, aby nikt nie mógł wydostać się ze środka. Dopiero drugiego października zjechała z Włodawy sowiecka kolumna sanitarna, niby w celu udzielenia rannym pomocy lekarskiej. Oczywiście wszyscy ranni zmarli z upływu krwi. Poległych i zmarłych z ran żołnierzy polskich obdarto z mundurów, a dokumenty złożono na stos i spalono. Umundurowaniem podzielili się żołnierze sowieccy i miejscowi Ukraińcy.
Maszerująca na zachód grupa oddziałów Korpusu Ochrony Pogranicza dociera w nocy w rejon Wytyczna. Żołnierze usiłują połączyć się z generałem Kleebergiem. W tym samym miejscu nad ranem pojawiają się ścigający Polaków Sowieci. Czerwonoarmiści atakują Wytyczno i zdobywają je około ósmej rano. Do niewoli dostaje się blisko czterystu polskich żołnierzy. Następnie Sowieci usiłują zaatakować wzdłuż wschodniego brzegu jeziora Wytyckiego, ale zostają ostrzelani przez polską artylerię oraz karabiny maszynowe ustawione między innymi na pływających łodziach. Znajdujący się na otwartej przestrzeni sowiecki batalion strzelców ponosi ciężkie straty i musi wycofać się na tyły. Ale nad Polakami krążą sowieckie samoloty, ostrzeliwując polskie pozycje i korygując ogień rosyjskiej artylerii. Co prawda polscy artylerzyści odpowiadają ogniem, ale przewaga Sowietów jest wyraźna. Żołnierzom Korpusu Ochrony Pogranicza zaczyna brakować amunicji i strzelają coraz rzadziej.
Niemcy, cała ta armia jak wkraczała, to oni podzielili się na mniejsze oddziały, ale duże dość, i chodzili po całym mieście. Więc wszędzie ich było pełno. Tym swoim krokiem takim straszliwym, idących wszystkimi ulicami. Ciągle się człowiek natykał, oni obejmowali w posiadanie miasto.
I to, to, to było okropne.
Do południa stolica zostaje całkowicie opanowana przez jednostki niemieckie. Hitlerowcy przejmują między innymi komendę miasta i przez megafony na ulicach nadają komunikat o zajęciu Warszawy. Razem z oddziałami wojskowymi do miasta wkraczają pierwsze oddziały policyjne i bezpieka. W Alei Szucha zagospodarowują budynki, które staną się osławionymi katowniami hitlerowskimi. W centrum odbywa się pierwsza hitlerowska defilada, którą odbiera dowódca generał Kempf. Tymczasem prezydent Warszawy Stefan Starzyński odmawia generałowi Rumlowi wspólnej ucieczki za granicę. Przynajmniej na początku Starzyński stara się uniezależnić pracowników miasta od okupanta. Nakazuje wypłacenie wszystkim kilkumiesięcznych poborów. Natychmiast po zajęciu miasta Starzyński trafia pod stałą obserwację gestapo. Trzy tygodnie później hitlerowcy aresztują prezydenta i przewożą do więzienia na Pawiaku. Starzyński po raz drugi odmawia propozycji ucieczki. Obawia się, że zbyt wielu niewinnych ludzi może za nią zapłacić życiem. W końcu Niemcy wywożą go do obozu koncentracyjnego w Dachau. Tam zostaje zamordowany.
Polscy żołnierze walczą na Helu w okolicach Kuźnicy, odpierając wszystkie niemieckie ataki. Polacy mają za plecami jeszcze cztery linie obronne, z najmocniejszą, betonową w okolicach Jastarni. Jednak kontradmirał Unrug, dowódca wojsk polskich na wybrzeżu, decyduje się prosić o zawieszenie broni. Obrońcy nie mają już amunicji, nie mają żywności, a po kapitulacji innych punktów oporu admirał nie widzi dalszego sensu wykrwawiania od miesiąca walczących żołnierzy. O godzinie czternastej następuje zawieszenie broni. Na pięć minut przed końcem walk Polacy strącają niemiecki samolot. Jeszcze jeden z kilkudziesięciu, jakie hitlerowcy tracą nad półwyspem. Także jeden z niemieckich trałowców nadziewa się na minę postawioną przez polski okręt podwodny i tonie w okolicach Jastarni. Po południu polska delegacja przypływa niemieckim okrętem do molo w Sopocie i udaje się do Grand Hotelu, gdzie mieści się siedziba niemieckiego dowództwa. Wieczorem Polacy podpisują układ o kapitulacji. Hitlerowcy mogą zająć Hel następnego dnia o godzinie jedenastej. Jeden z polskich negocjatorów, kapitan Kasztelan, zostanie później wydany w ręce gestapo, skazany na karę śmierci i ścięty w Królewcu. To rewanż za przedwojenną skuteczną pracę kapitana w kontrwywiadzie.
Jak na mnie leciały pociski, nie wiem skąd i jak, a ja leżałem i sobie myślałem, że już postanowiłem, że do końca życia będę ryż jadł. A ryż nie wiem dlaczego przed wojną nie... Czy, czy moja rodzina, czy coś nie potrafili gotować, bo gotowali tak, że to była papka. To nie były ziarna ryżu, tylko papka. I tego nienawidziłem. I po, dlatego już jak byłem w takiej sytuacji, to już powiedziałem sobie, no będę jadł do końca. No owszem, jeszcze zobow- przepraszam, zobowiązałem, przy, przysiągłem sobie wtedy, że odbędę pielgrzymkę do Częstochowy, tak. Się bardzo, bardzo nie wywiązałem z tej pielgrzymki, no ale... A z ryżu? Z ryż teraz jest zupełnie inny, bo jest sypki. To, to, to teraz ja jadam, nie, nie przepadam, ale jadam.
Na Helu polscy żołnierze przystępują do niszczenia broni. Wysadzają między innymi baterię Laskowskiego, palą dokumenty, niszczą szyfry. Kilkunastu oficerów i marynarzy, którzy nie chcą iść do niewoli, za pomocą niewielkiej rzecznej motorówki Batory usiłuje przedostać się przez Bałtyk do Szwecji. Omijając kolejne niemieckie linie dozorowania, docierają aż do Gotlandu. Tu w ostatniej chwili ratują ich szwedzkie okręty obrony wybrzeża, które oddają ostrzegawczą salwę w kierunku okrętów niemieckich i zmuszają hitlerowców do zawrócenia. Wszyscy polscy marynarze zostają internowani.
Pamiętam pierwszy deszczyk, taki kapuściak, bo przedtem były upały. Ale pamiętam, pierwszy deszczyk spadł i było ciemno, to po, na brze- wysokim brzegu wschodnim już byli Rosjanie i strzelali do nas. Dlatego powiedziałem, że od tego dnia y, twierdzę, że pięć minut mnie dzieliło od Katynia.
Żołnierze z tak zwanej grupy Zieleniewskiego, próbując przedostać się do Sanu, zostają pod Momotami okrążeni przez połączone siły niemiecko-sowieckie. Pułkownik Zieleniewski wobec braku amunicji decyduje się skapitulować przed oddziałami Armii Czerwonej. Rosjanie zapewniają o natychmiastowym wypuszczeniu do domów po zdaniu broni żołnierzy szeregowych, a oficerów po ich spisaniu. Stanie się jednak inaczej. Część polskich żołnierzy zginie w Katyniu, a większość zostanie osadzona w łagrach. Niektórzy polscy żołnierze, obawiając się sowieckiej niewoli, będą usiłowali wydostać się z okrążenia na własną rękę. W wyłapywaniu ich pomogą Niemcom i Sowietom miejscowi Ukraińcy.
Pierwszego października, gdy oddziały Wehrmachtu oficjalnie obejmowały w swe władanie stolicę Polski, jej prezydent i bohaterski komisarz cywilny przy dowództwie obrony Warszawy, Stefan Starzyński, po raz drugi już odmówił ucieczki ze swego ukochanego miasta. Ten mianowany przecież przez władzę, a nie wybrany w wyborach, prezydent stolicy, inicjator wspaniałego planu Warszawa w kwiatach i zieleni, inicjator znakomitego czteroletniego planu rozbudowy Warszawy, którego realizację przerwał wybuch wojny, zyskał sobie trwałe miejsce w sercach warszawiaków już przed wojną. I kiedy dwudziestego trzeciego września w ostatnim swoim przemówieniu radiowym mówił, że Warszawa broniąca honoru Polski jest u szczytu swej wielkości i chwały, miał rację. I mamy rację my, mówiąc dzisiaj, że zamordowany przez Niemców w nieznanym czasie i nieznanym miejscu Stefan Starzyński symbolem tego czasu wielkości i chwały Warszawy pozostaje.
Raz pamiętam tylko, że leżałem na polu i myślałem, że mnie ubiją, a raz leżałem na polu i jechał na mnie czołg. Czołg zasuwał wyraźnie, widzę, warczy taki i zasuwa. No ja leżę głowę w piasek i czekam, co będzie dalej. No i nie wiem, <laughs> jakoś to, że, że mnie szlag nie trafił. No to, bo, bo jestem tutaj i żyję. To tylko tyle.
Serokomla cała paliła się, artyleria nieprzyjaciela przenosiła ogień na tyły. Niemieckie natarcie, montowane kilkakrotnie, nie dało pożądanego skutku. W godzinach popołudniowych wyszły nasze przeciwnatarcia. Serokomle trzymaliśmy do trzeciego października, ponieważ piechota spóźniła się o dwadzieścia cztery godziny. Wykonaliśmy trudne zadanie bardzo szczupłymi siłami. Brygada mogła rzucić do natarcia stu ułanów, czyli dziesięć razy mniej niż Niemcy. Wynikiem bitwy był rozbity batalion nieprzyjaciela, zabity dowódca batalionu major Czmarek i trzynastu oficerów. Do niewoli wzięto pięciu oficerów i stu osiemdziesięciu żołnierzy. Rozbito trzy czołgi. Zabitych i rannych Niemców było czterystu. W natarciu nasi głodni, zmęczeni, bez amunicji i artylerii, szli naprzód kilkakrotnie uderzając na bagnety. Niemcy ani razu nie przyjęli walki na białą broń.
Ja wiem, czy to żołnierz to tak bardzo się stara o, o toaletę. No przecież woda była i w strumieniach, i w rzece. No to zwyczajnie się człowiek opłukał i koniec. Nie pamiętam, żebym jakiś, jakiś kosmetykę urządzał. Bo kobiet też nie było między nami. To jeszcze wtedy nie było żołnierek. To było wszystko byli mężczyźni przecież.
W kierunku oddziałów samodzielnej grupy operacyjnej generała Kleeberga, zgrupowanej w okolicach Kocka, zmierza od południa niemiecka trzynasta Dywizja z rozkazem zniszczenia ostatniego polskiego wojskowego zgrupowania bojowego. Polacy po otrzymaniu informacji o kapitulacji Warszawy, której szli na odsiecz, chcą ruszyć w Góry Świętokrzyskie, by tam kontynuować walkę w dogodniejszych warunkach. Po drodze planują przejść przez Dęblin, w którym przed wojną znajdowały się olbrzymie składy broni i amunicji. Generał Kleeberg ma nadzieję, że Niemcy nie zdołali ich jeszcze opróżnić. Zmierzająca w kierunku Polaków niemiecka trzynasta Dywizja dodatkowo otrzymuje wsparcie dwudziestej dziewiątej Dywizji Piechoty Zmotoryzowanej. Pod koniec bitwy pod Kockiem da to Niemcom dwukrotną przewagę liczebną.
Pierwsi zostają zaalarmowani ułani z kawaleryjskiej dywizji Zaza. Jeszcze wczoraj wieczorem rozbili kilka hitlerowskich zwiadowczych pojazdów pancernych, a teraz zbliżają się do nich właściwe siły niemieckie. Na niebie przez jakiś czas krąży niemiecki samolot rozpoznawczy, ale potem wali się w płomieniach na ziemię, strącony przez dwa sowieckie myśliwce. Polacy nie mają czasu cieszyć się z pomyłki wrogów. Niemcy atakują Serokomle od strony Harlejowa, chcąc z marszu zająć wieś, ale piąty pułk ułanów kontratakiem na bagnety odrzuca hitlerowców, rozbijając część ich sił. Na przedpolach Serokomli ginie między innymi dowódca niemieckiego batalionu. Do niewoli dostaje się osiemdziesięciu żołnierzy z hitlerowskiego pułku piechoty zmotoryzowanej. Pojmany razem z nimi oficer urządza zbiórkę jeńców i melduje ich polskiemu dowódcy.
Kapitan mówi, otworzyć ten grób, ostrożnie otworzyć ten grób, zobaczymy, kto tu leży. Jak zaczęli odkopywać, odkopali dwie kobiety, nosy tu pozacinane, oczy wydłubane i mężczyzna skrępowany też linku od bielizny, taką jak to powieszają kobiety skrępowane, ręce ucięte. Okropnie ten, ten widok, to ja stary do śmierci będę miał, panowie.
Pułk ułanów grochowskich otrzymuje rozkaz obejścia hitlerowców przez błotnistą dolinkę i zaatakowania ich od tyłu. Szwadron rotmistrza Cyngota rusza do ataku, ale na odkrytym terenie zostaje zasypany ogniem karabinów maszynowych. Ułani próbują się chować w nielicznych nierównościach terenu. Nie wszystkim to się udaje. Ciężko ranny pada celowniczy polskiego C K N. Jego miejsce zajmuje dowódca szwadronu rotmistrz Cyngot i otwiera ogień do kontratakujących Niemców. Zaskoczeni hitlerowcy chwilę wcześniej pewni zwycięstwa przerywają atak i wycofują się. Rotmistrz Cyngot będzie prowadził ogień do samego końca, by umrzeć po walce z upływu krwi. Polacy wykorzystują zamieszanie wśród Niemców i ruszają do kolejnego ataku. Pierwszy zrywa się młody podporucznik Krzywobłocki, pociągając za sobą ułanów. Za nimi podrywają się szwadrony rotmistrza Szeli i podporucznika Domańskiego. Przerażeni atakiem Niemcy rzucają broń i poddają się. Do niewoli dostaje się dwustu hitlerowskich jeńców.
Pod Kockiem i Talczynem, na południe od Ułanów, z niemieckimi czołgami walczą polscy żołnierze z dywizji oznaczonej kryptonimem Brzoza. Hitlerowcy próbują podzielić na mniejsze grupy siły generała Kleeberga. Ich atakujące z Kocka czołgi zostają zatrzymane przez polską baterię kapitana Głowackiego, który staje za pierwszą armatą kaliber siedemdziesiąt pięć milimetrów i bez przyrządów celowniczych niszczy po kolei trzy niemieckie maszyny. Po tym sukcesie Polacy muszą się schronić przed ogniem artylerii niemieckiej, która próbuje namierzyć stanowisko polskiej baterii. Walki będą toczyć się do wieczora. Niemcy zostają odcięci od swoich baz w Dęblinie, tracą prawie całą broń pancerną i dużą część artylerii. Do niewoli dostaje się kilkuset hitlerowskich żołnierzy. Polakom uda się tego dnia odepchnąć Niemców, zdobyć mniejsze miejscowości, a przede wszystkim nie dopuścić do podziału grupy.
Ostatnie oddziały regularnego Wojska Polskiego odchodzą z Warszawy do niewoli. Stolica jest już w całości zajęta przez okupanta. Na Pawiaku zostają osadzeni pierwsi więźniowie, zakładnicy. czterystu księży, zakonników i nauczycieli Niemcy traktują jako gwarancję swojego bezpieczeństwa. Część z nich w końcu i tak trafi później do obozów koncentracyjnych. W urzędzie telekomunikacyjnym hitlerowcy zwołują wspólną naradę swoich specjalistów i przedstawicieli polskiej telekomunikacji, chcąc jak najszybciej uruchomić zniszczoną łączność, przede wszystkim na potrzeby wojska.
Niemcy doskonale orientują się w warszawskiej telefonii. Po ich stronie bierze udział w naradzie inżynier, który przed wojną pracował w Polsce w jednej z telefonicznych firm.
No i następuje taki moment, że się otwierają drzwi, Niemiec ma na karabin na, na pasie, wchodzi i w otoczeniu, na, a na my w trójkę naprzeciwko niego. No i teraz on, my, on był przerażony, ten Niemiec, my też byliśmy i za, po polsku mówimy, czy, czy się zdamy do niewoli, czy, czy, czy nie. No ale tak krót, krótko rozważamy, jeśli, jeśli zabijemy tego, to wieś pójdzie z dymem. A jeśli mówi, my pójdziemy, no to jeszcze może nam się uda w inny sposób zwiać.
Po trzydziestu jeden dniach walk zakończyła się obrona wybrzeża. Przez całą noc na Helu niszczono, topiono i zakopywano sprzęt. Od rana trwa pożegnanie dowódców z żołnierzami. Kontradmirał Unrug dziękuje im za postawę w ciągu całego miesiąca obrony. Żegna się również z oficerami. Rozlega się śpiewany przez wszystkich hymn Polski. Unrug przechodzi przed frontem korpusu oficerskiego i w milczeniu odchodzi do niewoli, wsiadając na specjalnie przybyły w tym celu na Hel hitlerowski okręt. Ten wywodzący się z niemieckiej rodziny, wspaniały dowódca polskiego wybrzeża doskonale zna język agresorów, ale przez cały pobyt w niewoli będzie rozmawiał z Niemcami tylko przez tłumaczy, twierdząc, że jego językiem jest język polski. Straty polskich obrońców w walkach o Półwysep to około stu zabitych i około stu pięćdziesięciu rannych. Do niewoli dostało się blisko dwa tysiące polskich żołnierzy i oficerów. Straty niemieckie to kilkuset zabitych żołnierzy. Polacy zatopili jeden torpedowiec, dwa trałowce i trzy łodzie strażnicze. Uszkodzili też kilka innych okrętów, w tym pancernika Szlezwika Holsteina. Zestrzelili trzydzieści sześć samolotów. Po zajęciu Helu Niemcy gorączkowo poszukiwali polskich ciężkich dział. Nie wierzyli, że była tu tylko czterodziałowa bateria.
drugiego października w Moskwie Ludowy Komisarz Bezpieczeństwa Państwowego Ławrientij Beria przedkłada na piśmie propozycje dotyczące dalszego losu polskich jeńców wojennych, natychmiast zresztą zatwierdzone przez Biuro Polityczne Partii Sowieckiej.
Propozycje te, jeśli chodzi o szeregowych, mówią o ich odesłaniu do domów bądź zatrzymaniu do dalszych pertraktacji ze stroną niemiecką w sprawie ewentualnego odesłania na drugą stronę okupowanej Polski. Dla oficerów postanowiono zorganizować osobny obóz w Starobielsku. Dla funkcjonariuszy wywiadu, kontrwywiadu, policji, żandarmerii osobny obóz w Ostaszkowie. Tydzień później postanowiono zorganizować jeszcze drugi obóz oficerski w Kozielsku. Te trzy nazwy, Kozielsk, Ostaszków i Starobielsk, zapiszą się wyjątkowo krwawymi zgłoskami w historii Polski. Więzieni bowiem tam oficerowie i funkcjonariusze staną się ofiarami zbrodni katyńskiej, największej ludobójczej zbrodni na jeńcach wojennych dokonanej w czasie drugiej wojny światowej. Pierwsze transporty śmierci z tych trzech obozów wyruszyły dokładnie sześć miesięcy później.